Hej, cześć i czołem. Witam was w kolejnym materiale z Last War. Jak w każdym, możecie pisać swoje uwagi, komentarze i wszystko, co chcecie wiedzieć w komentarzach. Tak więc przejdźmy do materiału. Dzisiejszym materiałem będzie pociąg, który uległ zmianie. Otóż obecnie występuje tylko jeden pociąg, który może zostać puszczony przez sojusze powyżej dwudziestego miejsca w rankingu. Dodatkowo e, gildia musi spełniać odpowiednie wymogi, czyli mieć co najmniej dwudziestu członków. E, każdy członek musi mieć odblokowany peron pociągu oraz oczywiście mamy możliwość wysłania jednego regularnego i dwóch mega ekspresów dziennie. Przy czym mega ekspresy są tylko i wyłącznie dostępne za pośrednictwem kupna. Jeżeli chodzi o zwykłe pociągi. Jeżeli chodzi o zwykłe pociągi, one klasyfikują się w następujący sposób. Jak widzicie, niestety nie udało mi się dostać na żaden wagon. Niestety zostałem pominięty i pojedzie pociąg beze mnie. Hmm, każdy wagon ma swoją rzadkość. Jeżeli chodzi o te rzadkości, są one od białego do złotego. Złoty oferuje nam najlepsze itemy, jak sama myśl przewodnia wskazuje. Są to itemy od puzli złotych, dekoracji złotych, po surowce, minerały i tak dalej, i tak dalej. Czyli zasadniczo znajdziemy tutaj wszystko, ale dotyczy to tylko i wyłącznie elementów rzadkich i prestiżowych. Jeżeli chodzi zaś o konduktora, czyli naszego przewodnika trasy, e, przewodnik trasy musi wstawić swoje wszystkie trzy oddziały. I zależnie od jego siły, jeżeli dwa z trzech oddziałów podczas ataku na pociąg przegrają, wtedy zostaje złupiony nasz pociąg. Sam konduktor po dotarciu do celu otrzymuje wszystkie minerały, surowce i wszystko, co się znalazło w pociągu do momentu dotarcia. Czyli jeżeli pociąg by nie został zaatakowany ani razu i wszystkie te rzeczy by dotarły do celu, konduktor otrzyma wszystkie te itemy, które są tutaj wyznaczone. Nie oznacza to jednak, że pozostali nic nie dostają. Każdy, który weźmie udział w tym pociągu i znajduje się w poszczególnym wagonie, otrzyma wszystkie przedmioty, które nie zostały skradzione z jego wagonu. Czyli dla przykładu, jeżeli jesteśmy w drugim wagonie, no to otrzymamy e, itemy do ulepszenia przedmiotów, niebieski item, tikety do losowania, no i pozostałe przedmioty. Jeżeli któryś z tych przedmiotów zostałby ukradziony podczas ataku, no to z automatu zostaje on stąd wykreślony.
Pociąg ogólnie jedzie cztery godziny i przez te cztery godziny można go zaatakować i obrabować. I to by było, jeżeli chodzi o kwestię pociągu. Tyle. Okres przygotowawczy przed wystartowaniem pociągu również trwa cztery godziny, więc musicie się spieszyć. Każdy wagon co prawda mieści pięć osób, ale to jest nadal tylko dwadzieścia jeden osób w całości na pociąg, a w gildii jest maksymalnie sto osób. Tak więc w razie co piszcie i ja wam odpowiem na wasze pytania. A ja wam dziękuję. Życzę wam miłego wieczoru. Na razie i hejka.